Witam Was w kolejnej misji, tym razem misja pod tytułem Między Młotem a Kowadłem.
Dobra! Kompleks Kafarowa znajduje się po drugiej stronie doliny, za mostem Gilad.
Kim on właściwie jest?
Znajdujemy się
Ten handlarz bronią z telefonu Al-Bashira.
y, dziewiątego dnia
Nic więcej nie wiedzą?
Nie, tylko tyle, że może być powiązany z bombami.
miesiąca. czternastego ma być akcja, więc jeszcze trochę poczekamy. Przynajmniej z tego, co dobrze rozumiem.
Przyjąłem. Możecie potwierdzić liczebność?
Hej, Matkowicz, pobudka! Dość tego spania!
A, trzydzieści cztery minuty. Przespałem trzydzieści cztery minuty. Śnił mi się waniliowy szejk.
<laughs>
Co to może znaczyć?
Trzeba sprawdzić w senniku, co oznacza <laughs> śniący się, śniący się e, waniliowy shake.
O kurwa! Zasadzka z lewej!
Pojazd zniszczony! Ostrzał z lewej!
E, co mam za tandetną broń?
Wróg za skałą! Lewa strona!
Koniec szajbusów! U jeden trzy! Strzelają! Dwa trzy trzy, atakujemy!
Dobra. Z tyłu jeszcze walą? Nie. Co wy jeszcze, chłopaki, walicie? Ja coś przeoczyłem? Czy przecież niko-, nikogo nie ma? Dobra, co dalej? A to jest jeszcze!
Zmienić magazynki! Co tu się kurwa dzieje? Nie mam pojęcia. Pójdziemy środkiem!
Małe odstępy. Jazda, jazda!
Dobra, biegniemy. Małe odstępy. Niech będą małe odstępy.
Tu! Ruch, ruch, ruchy! Kontakt na wprost!
Jezu, z R P G mnie walą. Co za chamy. Kurde, to jest tyle detali, że żeby, za żeby zauważyć wrogiego gościa, to trzeba naprawdę się trochę skupić. Dobra. Zbadaj. No zbadamy zaraz. Któż to taki łysy? Co nam powiesz, Montes?
O ja pierdolę.
Spadochroniarze. Rosyjscy, co jest? Może pracują dla Kafarowa?
No, tak czy siak, Steve, boję się, że mogą mieć lekką przewagę liczebną.
Nasz cel jest jasny. Te bomby.
Szajbus.
Pogadajmy z nim.
Mhm.
Dobra, kolejny punkt na mapie. Dąż do kola, okej. Mm, mm, mm. Przynajmniej mamy dzień, a nie noc. Więc to już są bardziej przyjazne warunki do strzelania. Mamy konwój. Przemieszczamy się na początek. O kurde.
Ja pierdolę! Rosyjski transportowiec!
Trochę ich tam zrzuca, nie powiem. <laughs> Nawet trochę więcej niż trochę.
Ja pierdolę.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Żołnierze wroga, tam, okopują się. Desant wyklucza trasę na wprost.
Co tu się u diabła dzieje?
Są tu z tego samego powodu, co my, sierżancie.
Chodzi o to, że jesteśmy z nimi w stanie wojny?
Strzelano do was.
Tak.
Według doktryny możecie odpowiadać ogniem, ale formalnie rzecz biorąc nie jest to wojna. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak jest.
Musimy dotrzeć tam pierwsi. Myślicie, że Rosjanie zjawili się tu bez powodu?
O kuźwa.
Chronią swoje tyłki. Wiemy, że współpracują z P L R. No dobra, ruszamy.
Aha, okej. Czyli mamy zakończyć jedną wojnę, rozpoczynając drugą. Normalnie, kurwa, zajebiście!
Montes! Słyszałeś rozkaz? Jazda!
Dobra, bie-, biegiem. Aczkolwiek preferowałbym wsiąść w jeepa. Ale jak nie, to nie.
Nic z tego nie będzie. Nie przejdziemy.
Zbiórka, przygotować się do wymarszu.
Przydałaby się snajperka. Z podczerwienią.
Cel! K M! Piechota!
Podeprzyj atak wroga. Okej. Spróbujemy. Oczywiście on...
Rozproszyć się! Rozproszyć się, kurwa!
oni jadą, a nas nie wpuścili. Czołgi oni mają, a my piechota. Co za czas.
Zbliżają się! Uwaga na skrzydła! Na pozycję! Nie przestawajcie strzelać!
Znaczy ktoś przestaje strzelać. Mamy podążać za tym gościem oczywiście. Oj, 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 będzie ciężko, coś czuję. Kto mnie tu pcha? Halo, to moja kampa. Idź sobie. Byłem tu pierwszy. Ej, no znowu, <laughs> znowu strzelają, a ja nie wiem kto i gdzie i w ogóle skąd. Dobra. Mamy R P G? A, gówno nie mamy R P G.
Kolejni spadochroniarze! Za wzniesienie! Ogień osłaniający! Pilnować sektorów!
Robię co mogę. Aczkolwiek trochę ich tutaj dużo. Tam gościu z R P G-iem biegnie. Potem sobie go podniosę. O kurde, Jeep jedzie. Jeep albo czołg. Nie jestem pewien. No nie, to Jeep, bo strzela tam. Gość jest na działku. I w takim właśnie, w takim momencie przydałby się R P G. Kto oberwał? Nikt nie oberwał. Wow, wow, co tak ciacha? F P S-y, spokojnie. No, jak tam? Kto jeszcze tutaj?
Przerwać ogień! Przerwać ogień! Bierzcie się! Matkowicz, pilnuj!
Dawaj, biegnij, kampo. Znowu kolejni spadochroniarze. Jezu, ale... Kurwa, ilu ich tam? Co tam, panowie? Tak klęczycie?
Musimy szybko dostać się na drugą stronę doliny. Wywiad donosi, że Rosjanie zmierzają na północ i są blisko pozycji Kafarowa. A to właśnie o niego nam chodzi. Po niego przybyliśmy. Musimy dostać się do następnego punktu kontrolnego. Zrozumiano?
Zrozumiano.
Kontratak! Kontakt! Linia drzew na wprost! Wróg na otwartym terenie!
Ale będzie. Strzelanie jak do kaczek na otwartym terenie, to ja sobie mogę. Nikt się nie hajduje w krzakach. Dlaczego oni biegną tak bezmyślnie? No to jest czołg, a co ja mam w niego z pistoletu strzelać? Nie daliście mi R P G, to co ja mam zrobić? Granatę mam w niego rzucić? Dobra, chyba zginę. Ła! Żyję! No patrzcie, jednak mamy R P G, no to super. Zresztą nie jest takiej czystej krwi R P G, to jest bardziej jakiś smał. Nie wiem, jak to się czyta, szczerze mówiąc.
Pojazdy pancerne zniszczone! Dobra robota!
Dobra. Aha, super. <laughs> Brak amunicji, dobra. <laughs> Szukamy jakiejś innej broni. Mam nadzieję, że nie zniknęła. Aczkolwiek chyba zniknęła. Człowieku, poratuj bronią. Mamy pistolet? A, mamy pistolet.
A to co? Co za broń jest? Granatnik? Niech będzie. Czemu nie? Dobra, po jeepie. No nie, i kolejni. Co wy tam strzelacie? Kurde, potrzebuję broń jakąś. Dawaj mi A N jakąś dziewięćdziesiąt cztery. Cokolwiek to jest, ale... O! Nice. Niezły zoom. Co ja mam strzelać? Przecież nikogo nie ma, to jest czysto. A wy strzelacie w nie wiadomo co. Nikogo nie ma już. Chyba.
Kolumna naprzód marsz!
Przyjąłem! Do mnie!
Dawać, biegnij pierwszy, bo znowu się...
T K M! W prawo! W prawo!
Rozproszyć się na prawej flance! Ogień osłonowy!
Jezu! Jeepy z przodu, jeepy z tyłu.
Strzelać do nich! Strzelać!
No strzelam, strzelam. No, tak, czołg będzie mi podjeżdżał. Dobra, po jeepie. Granat gdzieś po prawo, aczkolwiek mam nadzieję, że nie blisko mnie. Dobra. Co tam? Aha, tu są jeszcze. Ich nie zauważyłem. Kuźwa, trochę ich tam leci.
Straciliśmy typa! Ostrzał z lewej! Ja pierdolę!
Jezu, ilu ich tam. Dobrze, mam dużo amunicji, ale to już jest lekka przesada. Gdzie mnie wzer... Tak, pięknie. Prawie bym zginął. No dobra. Tak będziemy strzelać bez końca. Jaki mamy cel? Odeprzyj atak wroga, no spoko. Z chęcią bym tam podszedł i tego R P G jakoś zdjął, nie wiem gdzie on... Nie wiem, jaka jest jego pozycja tak naprawdę. Mam nadzieję, że niedużo będzie już ich lecieć.
Nie no, co jest? Nikogo już nie ma. A jest tu jakiś czepek. Nie, co to jest? Halo? A wszyscy?
Dobra, do roboty.
Okej, kolejna fala otwarta. <clears throat>
Prawej!
Gdzie na prawo, tu nikogo nie ma.
Ogień osłaniający! Pilnować sektorów! Widzę!
Skubany, jak blisko podeszli. Który to? Skubany. Głowa mu tylko wystaje, a już strzela, no. To nasz chyba, tak.
Trzymać tempo!
Dobra, biegniemy dalej.
Ognia i naprzód! Cel za osłoną! Prawa strona!
Czy za czym niby? O kurde. Jaka prawa strona? Ja pierdolę, przecież to jest lewo. No, chyba trochę za daleko poszliśmy. Trzeba będzie cofnąć. Ale dobra, na razie się chowamy. Może jakoś pójdzie. Ej, to nie fair. Oni się tutaj pojawiają. Dobra, lepiej się cofnę. A nie będę wam bugi pokazywał.
Gasimy i robimy to z siebie! Musimy wydostać się z ognia! Desant powietrza! Jeszcze dwa B M D! Transportery odczepione!
B M D to co to jest, przepraszam bardzo. Jeepy? Nie jakieś. A, to te gówno. Dobra, jeden dostał. Jeszcze jeden. Raz. Musi dostać dwa razy niestety.
Dobra.
Jazda!
Możemy lecieć dalej. Ale to musimy...
Przemieszczają się w naszym kierunku.
Widzę! Blackburn, pilnuj sektora! Pomóż Matkowiczowi!
Kontakt na wprost.
Co? Znów mam to gówno? Dlaczego? Już miałem inną broń. Coś mi tu śmierdzi. Ktoś mi robi W I i mi podmienia bronię. Oh. No, tam jeszcze jest cwaniak. Ła. Halo, kto jeszcze? Ktoś tam strzela z lasu, aczkolwiek dużo nie będę widział. Ja może kogoś trafiłem. Jest daleko jeszcze. Ja już nie chcę tak w takiej chwale przeżywać. No, jestem tutaj.
Sierżancie Campo, raport.
Sir, nie damy rady całej rosyjskiej brygadzie. Może warto to jeszcze przemyśleć.
To wojna manewrowa, sierżancie. Nie podoba się wypierdalać do lotnictwa. Panowie, jeszcze nigdy mnie nie zawiedliście. Oczekuję, że wypełnicie także to zadanie.
Oczywiście.
Nie no, kurwa, Steve, posłuchaj, to się nie trzyma kupy, nie wierzę, rozumiesz?
Sierżancie Campo, Blackburn, przecież słyszeliście rozkazy!
Odrzutowiec! Chyba nie nasz, co? Kur... Widział nas? Widział nas?
O, zawraca! Mamy przejebane!
Za skałą, kuźwa.
Kryć się! Gówno mu zrobimy! Gdzie Stingery? Pojazda!
Kurwa!
Zawraca, zawraca!
Dobra, kampimy się za rurami. Holy fuck. Mamy, nie mam jakiegoś tandetnego smała niestety tylko. Skąd on walił?
Mamy przesrane. Stingery były w transporterach, a te zostały zniszczone. No to może...
Muszę!
Chodź, stary, rusz się!
Szybciej, już jest! Jazda! Jazda! Blackburn, znajdź Stingera, powinien być w jeepie! Jesteśmy kurwa wcięci! Nie wychylać się! Ruszać się, jazda!
No jak ja mam przejść tędy? O dobra, ktoś mnie przepchnął. Dobra, w transporterze mamy znaleźć Stingera. Przepraszam, gdzie jest transportowiec jakiś?
Naprzód, naprzód!
Blackburn, Montes, w środku! Teraz masz Nie wychylać się, kurwa!
Biegnę! No i co, tu nic nie ma. Jest Stinger! Tak naprawdę jeszcze nigdy z niego nie strzelałem. Mam nadzieję, że nie puści flar. Dostał? Dostał. Pięknie. Już chłopaki. A nie myślę, że zginęliście. Nie no, chłopaki, nie, nie róbcie jaj.
Blackburn. Steve, ty fiucie.
Dobra, wiem, co myślisz. Może gdybyśmy postąpili inaczej, oni nadal by żyli. Tyle, że to jest wojna. Takie rzeczy się zdarzają. Ale mamy zadanie do wykonania. Musimy pierwsi dotrzeć do Kafarowa. Nieważne, czy bomby tam są.
Nie ma żadnych nas. Jesteśmy my. Jesteś ty.
Wy decydujecie. Idziecie ze mną?
Chyba nie bardzo.